Dobra. Miras. Miras. Miras jest ostatni. Ja jestem 331. Jeszcze jest. Miras jest 332, 333, 33 motocykle. Jest ponad rekord. Ostatnia kobieta. Czekała specjalnie, gwiazdy na samym końcu. Uwaga, publiczność. Z motocyklistami już sobie poradziłem, już nie mam siły, ale na was to naprawdę nie mam siły. Teraz, żeby zacząć, wy wszyscy musicie iść 50 metrów do tyłu. 50 metrów do tyłu. Na ulicy też 50 metrów do tyłu. I zaczynamy. Jak przejdziecie do tyłu, to jesteśmy w stanie zacząć. Wszyscy dookoła. Moi drodzy, na płycie bicia rekordu nie może być nikogo oprócz uczestnika, czyli osoby z brązoletką. Plecaki wychodzą. Dzieci, nie dzieci, moi drodzy, wszyscy do tyłu. 50 metrów do tyłu w kierunku ulicy Witosa i 3 stycznia. Gasimy sprzęty, nie odpalamy. Musimy zgasić motocykle. Musimy zgasić motocykle. Nie palimy, halo! Musimy zgasić motocykle. Zgasić!
Musimy zgasić. Zgaście motocykle. Musi być cisza, bo nie dogadamy się. Posłuchajcie. Zgasić motocykle. Pierwszy sygnał, na spokojnie. Pierwszy sygnał odpalamy. Drugi sygnał palimy gumę. Ci, którzy stoją face to face, jeden w drugiego, to blokujcie się przed nimi kołami. Podjedźcie do siebie, wciśnijcie.
Ale za daleko też nie, nie?
3 razy najlepiej wciśnijcie. Popompujcie ten hamulec. Niektóre sprzęty mają w ten sposób, że jak 3 razy pompniesz, to ci tył dopiero puści. Te, zwłaszcza te większe. Podjeżdżamy, czy to do krawężnika, czy jeden motocykl do drugiego przednim kołem. Pierwszy sygnał odpalamy, drugi sygnał zaczynamy palenie.
Kurwa, to będzie taka zadyma, że głowa.
Nie, ja się boję, bo żeby...
Nie, nie, dlatego mówię jak najdalej do tyłu, nie?
Nie jest sztuką, żeby opona wyleciała tutaj nam w powietrze.
Najwyżej się schylimy.
Właśnie cała sztuka polega na tym, żeby nie było wystrzału.
Ja usiądę. No.
Także nie szale. Jest tu kilku takich kozaków, że chciałoby to na pewno zrobić. Nie robimy tego. Musimy tak spalić, żeby nie było tych wystrzałów, bo to jest dyskwalifikacja zawodnika. Smarować tylne koło? Bez tego dasz radę. Super. Kto by chciał przesmarować tylne koło? Tam żaba macha. To dalej, chodź do nas. Dasz radę, dobra. Kto by chciał przesmarować? Jak ktoś ma bardzo lekki motor, to naprawdę... Jeszcze nie! Poczekaj! Nie rób falstartu. Uwaga! Dron! Mamy dron? Czy ktoś widzi dron? Jest? Lata nad nami? Jeszcze nie. Jest czy nie ma? Powiedz. Jeszcze nie. Musimy mieć dron nad nami. Ja podchodzę do maszyny, daję sygnał na odpalenie, drugi sygnał na palenie gumy. I trzecim sygnałem kończymy i zgasić motocykle. I to, co najważniejsze, nie możemy się rozejść. Musimy wyjechać, ale to już sprawnie. Każdy dostaje naklejkę na maszynie, że ta jego maszyna brała w tym udział. A rekord mamy, liczba już jest.
Dobra. Poniosło mnie trochę, nie? Jeszcze wiele, ale ja jestem pełen nadziei. Każdy dostaje naklejkę, kamera go chwyci i wyjedzie stąd. Ale na spokojnie, nie denerwujcie się, dużo szybciej to pójdzie niż wjazd. Te sektory, które wjechały pierwsze, pierwsze też wyjadą, już się cieszą. Tak, mieszkańcy, ja wiem, że fajnie w tych oknach, ale zamknijcie je. Przez tydzień jeszcze smrodu z chaty nie wygonicie. Zamykamy okna. Cały weekend w smrodzie was czeka jeszcze. Do wtorku będziecie wietrzyć chaty. Jak nie? Nie gotowi, nie mamy drona. Nie przesadzam. Usiądź na maszynie.
Gdzie ten kurwa dron? O, ile tu ludzi się zebrało.
Tutaj w pierwszym rzędzie dzieci. Naprawdę, rodzice, nie bierzecie co bierzecie na siebie. Do tyłu dzieci. Nie jeden kamień może polecieć jeszcze. Jak dron wystartuje? 2 minuty. Widzicie? Ja zdążyłem ustawić tutaj was ładnie z pomocą wszystkich moich kolegów, strażaków i ludzi dobrej woli. Teraz wszystkich was przepraszam za to, co wam powiedziałem, ale musiałem wam nawrzucać trochę. Dyplomy podpisane. Dyplomy podpisane przez pana prezydenta pierwszego tutaj klubu motocyklowego Piotra Kaletę, jak i pieczątki tutaj od nas Walecznych Wilków. Jeszcze postaramy się na pewno o podpis wiceprezydenta w tej chwili obecnego PRM-u. Bachor gdzieś tu jest z nami. Na początku Bachor, pokaż się, pomachaj ręką. Gdzie jest Bachor? Gdzieś jest. A, tam pod budką PKS-u. Jest, pomachaj do nas. Jest wiceprezydent obecny PRM-u z nami. Też podpiszę wam dyplomy na miejscu w Koninie. Cały tam do wtorku będzie siedział i podpisywał. Mamy dron? Minuta.
No lepszy, lepszy, tylko żeby mnie tutaj, rozumiesz, nie tego.
Teraz tak, stewardzi. Gdzie są stewardzi?
No ale te samochody, słuchaj, te samochody wszystkie będą trzaskane w razie czego.
Mamy 7 stewardów. Czerwony steward pomacha. A mamy dron już? Mamy. Nagrywa dron? Nagrywa. Czerwony macha. Różowy macha. Ten różowy musi wejść na środek, się trochę pokazać, ale na chwilę chociaż. Bo pod drzewem was nie widać. Wyjdź, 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 wyjdź do przodu. Tam pomachaj. Zielony steward. Gdzie zielony jest? Rusin jest zielony. Zielony lód. Jaki mamy następny kolor? Żółty jest? Jest. Pomarańczowy. I ostatni, jaki mamy kolor? Szary. Szary. Szary podskakuje. I niebieski stoi tutaj koło nas. Dwie osoby do liczenia czasu i dwóch niezależnych świadków. Kolega, pan burmistrz jest. A tutaj mogą nam z tym świadkiem nie przejść. Kogoś z Państwa poproszę. Kto z Państwa ma cokolwiek związanego ze sportem? Nie wiem, prowadzi jakąś szkółkę sportową, chodzi na siłownię często. Kto z Państwa? Nie ma tutaj we Lwówku nikogo? Co ten pan robi? A macie kogoś naprawdę takiego, co związany jest ze sportem?
Ja jestem na ciszy.
Tak? Trenerem, zapraszam cię. Ich z kaskiem nie rób obciachu. Trzeba było ściągnąć kurtkę. Zostawić kask. Co, czego trenerem jesteś? Wioślarstwo. Super, no to jest to samo prawie. Jesteś świadkiem. Tutaj i Łukasz, tak? Łukasz, tak. No to drugą stronę, tam gdzieś za samochodem, żeby kamieniem nie dostał.
Ja sobie kamień.
Pierwsza syrena, odpalamy motocykle, druga syrena, zaczynamy palić gumę.
Straż pożarna. Olbrzymia prośba ode mnie tutaj. Jak usłyszycie moją syrenę, tą trzecią syrenę, to przyłączcie się do wycia. Policja, jak usłyszycie moją trzecią syrenę, przyłączcie się do wycia, żeby wszyscy usłyszeli, że to już koniec. Trzecią syrenę zrobimy razem. Dobra, zaczynamy.
Chyba trzeba usiąść, wiesz?
Brawa dla wszystkich!
I co? Nie było tak strasznie! Daliśmy radę! Zgaście maszyny! Dobra, gasimy maszyny, nie wycofujemy, nie ruszacie sprzętu! Halo! Zgaś tam już! Dobra, Grochu, masz naklejki? Stoicie i po kolei, pojedynczo. Nie może nikt z was opuścić. Słyszycie? To, co najważniejsze, zrobiliśmy, ale jak któryś z was wyjedzie poza taśmę, to jest lipa. Słyszycie? Musimy wyjechać bramką. Tak jak PKS tutaj wjeżdża, to my musimy wyjechać. Po kolei, pierwszy sektor, drugi sektor i będziemy wyjeżdżać. Ale nie możecie przekraczać barierki. Kolego, nie możesz tu wchodzić. Nie wchodzimy na płytę. Publiczność nie wchodzi na płytę. Motocykliści jednym tylko wyjazdem możemy wyjechać. Tylko jednym wyjazdem. Już was wypuszczamy. I teraz tak. Tak. Bramka już wypuszcza po kolei motocyklistów, którzy kierują się do Konina. Słyszycie? Nikt nie może przekroczyć barierki, bo w takim razie to nie wyjdzie. Teraz już jest super. Teraz tylko musicie wyjechać odpowiednim wyjściem. Jedna bramka. Monitoring, alarmy, security technik, nasz sponsor tam właśnie stoi i tą bramką jest wyjazd. Ustawiamy się w kolejkę do wyjazdu. Każdy dostaje naklejkę na motocykl, dyplomy do odbioru w Koninie na trzecim wilczym zlocie. Stąd kierujemy się do Konina. Do wyjazdu nie możemy przekroczyć linii. Stewardzi, świadkowie i sędziowie muszą pozostać tutaj, przy zegarze, żeby dopełnić formalności. A motocykliści ustawiają się do wyjazdu.
Już jedziecie? Nie.
Napis Wielki Drogeria. Tam kierujemy się, w tym kierunku. I po kolei wyjeżdżamy. Tak, ruszaj, ale pojedynczo naklejka i wyjazd. Uwaga na kamerę.